Siemanczko, witam, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o nazwie e, Aground. I w wczorajszym odcinku tutaj właśnie wylądowaliśmy z naszym smokiem. Oczywiście my jesteśmy dosyć przylevelupowani, więc dosyć z łatwość, łatwością pokonaliśmy e, tą królową. Ale no. Enter, okej. Okay. Możemy z powrotem spróbować to zrobić. Pamiętam, że w poprzednim odcinku nie potrafiłem tego rozwiązać. Co byśmy potrafili w tym. Yy, no, pamiętam, że to tu. Mm, to jest do zapamiętania. Pyk, lecimy. Pyk. Tu moglibyśmy to zrobić. Czekajcie, muszę pójść w lewo, w górę, tu, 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 tu. I lecimy. I teraz to jest ta trudna część, której nie wiem, co zrobić. Bo... No nie, ten jest. Nie, okej. E, nie mam zielonego pojęcia, co tutaj trzeba zrobić. Czekajcie. O, <gasps> jak ja głupi jestem, nie wiem. Lecimy, jest. Wiedziałem, że mi się uda z jakiegoś powodu, wiedziałem. Giń. Giń. <laughs> Ja muszę chyba dostać zemstę, nie moją fajną. No. Teraz otwórzmy tą dziwną skrzynię. Sobie, o, miecz ten, to już sprzedamy prawdopodobnie. Eee, no. No, bo już mieliśmy Ice Sword, pamiętacie, na takiej dziwnej tej, tym. Kolejny puzzle. No nie, <laughs> zbyt dużo już ich robię. Ej, no. Nie był najgorszy chyba, bo nie widzę, nie wiem, co mam zrobić. Mam. Nie. To chyba iść. Okej. Ej, dobrze mi idą te puzzle dzisiaj. To bardzo dobrze. Dead. Okej, zobaczmy, co my tutaj mamy. Może dostaniemy nasz... Nasze to coś dziwaczne. Tam jest ta dziwna skrzynia. Chyba tak, tu dosta... O! Ice Shield. A może dostaniemy jest coś innego, czy cokolwiek? Okej, super.
Czyli sobie zrobiliśmy przejście tu. Czyli tym Ice Shieldem mogę to otworzyć? Czy o co tu chodzi? No ale to super, no to przeszedłem całe to coś i to mi kupę dało. Nic mi to nie dało, że to przeszedłem. O Jezu. Mm. Czekajcie. Spirit Gem. Zobaczcie, co my z nim możemy zrobić. Spirit Gem. Can be used underwater. To zróbmy. Chodź. Czekaj. Dobra, czyli to możemy w taki sposób robić. Chodź, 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 poczekaj chwilkę. Ciu, Spirit Gem mamy tu. Tu chodź, chodź tu. O, i wleciał w niego. O, o, kot. Collect Ice Gem, activate, yes. Ice Gem rewind, activate the time manipulator. Reset skills. Set time. Add fuel. Set time. Co? Reset skills. Co to uncraft? Co jest? Dziwne. Summon Alchemist. Co to tutaj też to? Another journal. Imagine how many dragons were once raised in lairs like this with magic. I wonder why. In any case, allow me to activate this lair. Uh, I also build a worm pen here in case we need to raise more dragons, but don't expect me to harvest dragon blood here. I've got some more important things to research. Raise dragons, summon dragon. Activate. Uh, the forge. The pillar is fly dragon. Fly, fix, activate the pillar. Uh, ancient. Uh, uh, Spiritus. Co? O, chodź tu. Zaraz znalazłem w końcu. To jest to, to już musi być to. Powiedzcie mi, że to nie jest, to jest wąż jakiś. Człowiek, ale wodny wąż, o Jezu.
God. Water gem, tak, to jest w końcu to. <coughs> Da. Jeju, okej, muszę nad nim przejść. I w końcu odpalimy Water Gema. Odpalmy normalny może w ogóle Space Helm. Mnie wkurza to coś. Activate. Would you like to use a water gem to activate the structure? Yes. Activate the synthesizer. Bread, hamburger, hamburger. <laughs> Spirit goggles. Dwa gemy. Pancake. A to jest kupa, ja nie chciałem tego. Ale musiałem, żeby questa zrobić, no cóż. Now all the structures are activated. I think we deserve a break in the purple chamber before we continue our research. Okay. Uh, you met them on this planet ten years ago, just before they tried to wipe out humanity and destroy Earth. Correct, I was the first one to encounter them and they first they tried to kill me. Uh, I don't know what I could have done differently to stop the war. They arrived suddenly with the, their bio biological weapons and attacked mm, and attacked without a word. If only there was a way to communicate with them. We probably could communicate with them now using my magic translation, but hopefully we'll never encounter them again. And yeah, now that they seem content, content to ignore us. Okay, game saved. The quest. I've been in the deep blah, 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 trying to decode, decode the secrets of decode the secrets of the worms. Uh, if you bring me one worm, one fire task, what I swear, I will be able to finish my research. Ah. Okej, okay. Mogę ci zrobić. Neta mogę zrobić z jednego diamenta, nie? Tak. Talk. I have done it. I, I have created an altar gem. This will allow us to transform worms and probably other creatures into usable equipment. Altar gem. We must continue to explore this branch of magic. Take this altar gem and use it on a worm yourself. If you need more altar gems, I have added the recipe to the synthesizer. Make sure you use altar gems on well-fed creatures. Hungry creatures won't stay transformed long.
O, level up! W końcu, Jezus Maria, ja w ogóle zapomniałem, że istnieje takie coś jak level up w tej grze. Sight! Atak! Niech będzie, że atak, bo naprawdę by się przydał trochę już. <laughs> Naprawdę się przydał. E, trapping. E, wait. dwadzieścia sześć. By mógł akurat wait. Ale max health. Bardziej pójdę chyba w max health. Okej, e, Okej, a możemy tutaj zrobić nasz tak alter gem? On jest łatwy, bardzo łatwy. Możemy nawet Kokun, ale ja nie chciałem w koku. E, kokuna go zamieniać. <laughs> Ale niech będzie, wiesz, jak nie możemy nic zrobić na to, no to feed. Baby dragon. No nie obchodzi mnie, że nie jestem. Hmm. Baby dragon, chodź do cage'a. O Jezu. No jak mam ich nakarmić tym czymś? Co? Co? Transform. A, a, teraz rozumiem. Ci, a możemy tego smoka transformować? Czyli tak, to będzie spoko nawet, spoko. A? Baby Cannon. No item jest. Co byłby mi Baby Cannon? Zobaczę, co to robi. Baby Cannon. O, Baby Cannon. Atak. Co jest? A ja sobie zrobiłem przedmiot z tego. A czy on... A...
Jej, okej, ja baby cannon. Switch. E, laser sword, naprawdę nic. Jezu, jak ja głupi jestem. A może to działa tak jak ta Worm. Worm drill. Czy to się zamieniło w tym momencie? Co jest? No. Naprawdę, po co mi to? Wielka. Wow. Dwa, dwa naraz. Okej, to jest jednak dobre. Lepsze niż mi się wydawało. Okej, lecimy do tego. Ale... A co jeżeli włożyłbym tutaj Spirit Glasses? Co to jest? <laughs> Co to jest? Czekajcie. E... Jeszcze mam chyba focus. Chyba Spirit Gem, o. Chodź, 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 chodź. Ty zwalaj. Okej. Wszedł w to. O, tu jest znowu alchemista. Jeju. Earth Gem. Co to jest Earth Gem? Okej, nie wiem. Nie wiem, co to jest. No, nie wiem. O kurde, poszło za daleko. Okej. Fajnie, że mamy teraz ten podwójny ten. Grafik ten. Znaczy nie wiem, czy to kill off, czy bardziej drill. Bardziej drill. A to jest chyba jedyny drill, który nie jest na baterię. Znaczy chociaż na razie jedyny, bo nie odkryłem więcej. Ale jest takie dziwne rzeczy teraz. A co jeżeli byśmy świnie zamienili na ten lub krowę? To jest tyle różnych kombinacji, które chcę spróbować przez to. Naprawdę. A, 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 a. O, można sobie podwójnie go. <gasps> Earth Gem. O mój Boże! O kurde, co on sobie myśli? Co on sobie myśli? Człowieku, ja mogę go zniszczyć. Ja, co ja tu mam? Activate. Co ty tu skrywasz? Golem Mech. Statue Smasher. Co on mi dropnął? Wow, activate.
What? Earth Gem Alert Uncontrollable Build Golem Earth Armor A Armor Earth Helm Earth Hammer Golem Kill. What could it open? Co jest? Jeju. Okej. Okej, to na miniaturkę. No, ja zakończył to, ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i pa, pa.